Cześć, z tej strony Shen. Z powrotem witam w naszej galaktycznej przygodzie. Słuchajcie, yy, idę za ciosem. Plan jest znany z poprzedniego odcinka, przypomnę wam. Będziemy atakować Shantari Collective z dwóch stron i mam dwie informacje. Hmm, czekajcie, tylko wybiorę sobie szybko, o, może punkty kadłuba krążownika. Mam dwie informacje. Tutaj prowadzą wojnę. Bez, jeżeli ta wojna skończy się pokojem, no to problem będzie, bo będzie trzeba im też wypowiedzieć wojnę i dopiero wejść w ten kolektyw. Ciekawi mnie to, ponieważ oni bombardują już im planetę. Zobaczcie, mają zero armii, zbombardowali im całkowicie. Cztery populacje zostały. I w ogóle nie, nie są skorzy do tego, aby zaatakować tą, tę planetę. Tu jeszcze się męczą chyba z jakąś, tak. Tu się męczą dwa, <laughs> ojej, trzy tysiące mm, siły. No ale mogliby w tym czasie zrobić tę planetkę, prawda? No dziwnie. Chyba że zrobimy tak, że zwyczajnie wypowiemy też yy, wojnę im Ishnik Confederation. Oni w zasadzie są tylko, są zrzeszeni w, z, z tymi tutaj, z tym czerakiem fioletowym. Tutaj nie, tu z nimi, którzy, z którymi walczyliśmy niedawno i, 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 i z tymi tutaj też. Więc problem byłby taki, że jeżeli by się przyłączyli, no to mogliby nam tutaj zająć te terytoria, bo ja bym to, powiem szczerze, olał kompletnie, nie? No i problem jest też tego typu, że mogliby przez ten tunel przestrzenny wlecieć nam do, na, na nasze terytorium. No i tak, no i to, to jest ten problem. Ale zobaczymy. Najpierw wypowiemy wojnę, jeżeli taki scenariusz będzie, że, że będzie pokój, prawda? Zobaczmy może w ogóle, jak wygląda. No, oni nie są wyczerpani w ogóle wojną. Wypowiemy na razie im wojnę. Zobaczymy, czy się dołączą pozostali. Jeżeli się dołączą, no to nici z wojny z kolektywem. Będzie trzeba sobie po prostu dokończyć wojnę z nimi, prawda, z tymi tu. Przejąć to, to będzie chyba tylko i wyłącznie no, nie będzie, nie będzie żadnych problemów z tym. Tutaj też raczej nie będzie, tylko no, problem jest taki, że no, no, rozsieją nam się po imperium, a nie chcę tego po prostu.
I tyle. Co my tu mamy w ogóle? Mamy jakieś stacje. Może tą w ogóle obniżę poziom, po co mamy ją mieć. No i tak nic nie daje. I co? No i, no i tyle. Drugą kwestią, jeżeli byśmy zaczęli z kolektywem wojnę, no to yy, tą flotą oni w ogóle są, mają równą siłę do naszej. Więc może być, może być mały kwas, że rozłożyłem na, dw-, na dwie części, no ale innego wyboru nie miałem. Muszę, muszę tutaj bronić chociażby mm, tego wejścia do, na, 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 do portalu. Tutaj chyba zrobię ulepszenie. Troszeczkę y, y, uzbroję ten system. No i tyle, nie? Słuchajcie, y, zaraz się widzimy. Ja tylko ogarnę, ogarnę jeszcze ten, ten system i zobaczę, co tutaj zrobić, bo może jeszcze zwyczajnie uzbroję ten system, prawda? Co nie byłoby głupie. O, zrobić tak. I może tutaj... Mhm. Platformy obronne osiem, może nie. O, tak zrobimy. Ok, systemy obronne, no niech będzie. Trochę tych platform. Tak samo tutaj też od razu mogę już trochę platform robić. Dobra, widzimy się za chwilkę. Dobra, sytuacja wygląda tak, że wypowiedziałem wojnę. Udało się wypowiedzieć wojnę. Sorry, że nie, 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 nie nagrałem tego. Udało się wypowiedzieć wojnę tem, temu małemu imperium bez e, wszczynania wojny z tutaj, z State of Imut, fioletowym czerakiem i innymi, nie? E, więc teraz tak. Mm, możemy zrobić, mm, czy musimy, no, zacząć wojnę z nimi. Problem jest taki, że muszę tą flotą od razu nawet nie, zajmu, nie zajmować tego, tutaj tylko zajmę, e, tylko nie wiem, czy zdążę dolecieć aż tutaj jak najszybciej, bo oni mają tutaj portal i pamiętacie, że nam zajęli tutaj troszeczkę przypadkiem terytorium, więc dobrze by było od razu tu wlecieć. Oni mają status zrzeszonego z tymi samymi. Oni, oni też są zrzeszeni, ale widać, nikt sobie nie robi z tym żadnego problemu. Eee, to co? Zrobię to teraz przy was. Hmm, wypowiedzenie wojny. Pyk. I teraz już mamy od razu o, z zaskoczenia. <laughs> Zastopuję. Tutaj lecę. O, od razu zbudowali, widzicie? Moment, moment to był.
No dobra, żeby nas tylko <laughs> opóźnić. No dobra. Niech tak będzie. Tutaj nowe... Nowi... Nowe imperium? Przekręt? No dobra. Co tu mamy? Jeszcze sześć tysięcy. Widzę, że ogarnięte. No to lecimy tu. Oni lecą do nas? Lecą do nas. O, wspaniale. Przywitamy ich tutaj. W tym, w tym miejscu. Tu jakieś armie się budują? Nie, więc może zróbmy tak. Mm, desantuj wojska. Nie mogę? A, pewnie jedno mogę wybrać i desantować. O, desantuj wojska. Mm, co tu się pojawiło dalej? Aha, tutaj po prostu zwyczajnie walczymy. No dobra, lecimy dalej. Oni są w ogóle już zmęczeni, aż dwadzieścia procent. A, bo im zniszczyłem flotę. Okej, co oni robią? E, nie lecą do nas. No to my lecimy tu. Przywódcę by się przydało zrekrutować. Okej. Wiecie co? Wystarczyło zająć jedną planetę i oni się poddali. W ogóle oddali nam drugą planetę za darmo. Hm. Spokojnie. Eee, czyli robię standardowo. Te planety chyba nam się nie przydadzą. Tu jest jakaś dwunastka, tu jest siedemnastka, tropikalny, ta się przyda, ale ta nie. Więc to zrobimy sobie przesiedlenie na Grzybnie. Nie mogę, bo tam jest świat roju. Mendok. Może być Mendok. Oczywiście wszystko od razu. Nie będę się... O, może nie. Wezmę do... Tutaj. Dobra. Tutaj przesiedlimy sobie na... O, pyk. I tyle. Zobaczcie, co się dzieje. Wypowiedzieli nam wojnę ci. Oni też są na równym, że tak powiem... O, wchłonięcie niech będzie. U, ale to my mamy z kilkoma. O, ale będzie jazda. Mm. No dobra, okej. Yy, czyli mamy tak. Tymi tu. Zjedzą nam to. Niestety. Trudno. Mamy też wojnę z tymi.
Ojej. Przy jedną flotą będę musiał chyba wrócić. Oni już nie są chyba tak silni, bo troszeczkę ich sprałem. Tak. Tutaj mam tylko mały problem, bo mi wjechali, ominęli mnie. Ja już byłem tutaj zajmować ten tunel. No i mi tu wlecieli. No ale zaraz, to jest, to jest do ogarnięcia. Jedną flotą będę musiał niestety wrócić w te miejsce. Niech będzie. No i ogarnąć ten burdel, nie? Zaraz się widzimy. O Jezu, powiem wam, że chyba muszę y, zakończyć wojnę tutaj z nimi. Wiecie, mam straszny problem. E, tak. Ci nie przelecą tutaj, ale lecą przez ich terytorium i nich, i ich. No mamy wojnę ogólnie chyba globalną, nie? E, będą próbować mi wlecieć tędy. Mm, boję się, że dojdą mi do portalu, więc ja tu muszę jedną jednostką stać. Najlepiej jakbym po prostu przeleciał. Chociaż czekajcie, jeszcze przez chwilę nie było możliwości, żeby oni przelecieli, a teraz... A teraz... Chyba nie. Dalej nie, nie mogą, mogą przelecieć, więc... Yy, znaczy skupili się na górze. E, chciałbym tą jedną flotę na górę rzeczywiście tak czy siak puścić. Mm, tą, tą stąd. W ogóle ciekawe, bo oni się tutaj jakoś nie... Nie wiem jak to. Chyba całą siłę puścili na górę, coś mi się wydaje. Tutaj mają dużo wojska. Mm. Tutaj zająłem dotąd i odpuściłem, lecę, lecę na górę, bo zobaczcie, zajęli mi tutaj te terytoria i się rozprzestrzeniają i ja nie będę w stanie ogarnąć jedną flotą tutaj, bo zobaczcie, tu jest taka odnoga i oni mi tak czy siak wlecą, jak nie stąd, to stąd. Już mi wlecieli na terytorium, nie? Co prawda oni tutaj chyba nie dadzą rady tego zbić tym, ale tak czy siak jeszcze tędy mogą polecieć, więc szczerze wolę, wolę zakończyć tą wojnę. No trudno, że tak wyszło, ale znienacka mi wypowiedzieli <laughs> tutaj cały ten ci, ci trzej, nie? Więc no takie życie, no. Muszę bronić siebie. Na razie chyba z nimi, z nimi na razie zakończymy wojnę. Chociaż będę starał się zająć chociaż to, <laughs> żeby, wiecie, nie być na, na zero, chociaż, żeby coś mieć. Dobra, to ogarnięte. Eee, tu polecę, tą polecę tak. No a tymi już lecę na górę. To jest ogarnięte. Chcę zająć jeszcze to szybko, żeby odciąć ich od, od tej odnogi. Jedna odnoga mniej, to, to lepiej. Dobra.
No wiem, widzę. Dobra. Słuchajcie, tędy mi nie wlecą, bo e, wszystkie te bazy są w drugiej odnodze, oni bardziej się skupili tutaj, więc to odpuszczam. Jeśli zobaczę, że oni tutaj będą mi lecieć, no to zakończę wojnę od razu. Ups, co tu się dzieje? Hmm, dobra, chyba nieważne tak naprawdę, co wezmę. E, oczywiście to potrzebujemy. I co? No, no, no taka sytuacja. Taka sytuacja. Widzimy się za chwilę. Dobra, e, status quo ustawiłem z nimi. Lecę, lecę tą flotą. Złączyć się jednak, bo tutaj jest jedynka, tak? Jedynka. Złączyć się, a jedynką... O, nie ma tego, muszę zrekrutować następne. O nie, jest. Tylko dowodzi tym, nie? Nie. To ja bym chciał, o tak, zrobić. Jedynka, połącz się. Jedynka poleci, o zobaczcie, oni już tutaj są. Mm, tu. Szybciuchno. To będą, no niestety tyle skoków, ale, ale zaraz tam będziemy. Czy oni lecą mi... A, oni mają wojnę z nimi. Mi się dobrze wydaje. A, bo to piraci. Dobra, no nieważne. Nieważne. Ehm, tak, tutaj, tutaj lecę zająć im kolejny system. O nie, o nie, o nie. Zaraz będziemy tu. Oni próbują sobie połączyć terytorium. Nie chcę, żeby to zrobili. Znaczy jak połączą, to i tak zaraz im to odbierzemy. Kurde, ale lipa zrobiła się tym wszystkim. O, wrócili? Wracają? Tym cudem? Czemu tak? Żeby tutaj coś się działo? Mają wojnę z nimi, nie? No i problem jest, jak ja tu nie ogarnę zaraz czegoś, to będzie maksymalny problem. Jedną flotę nam zniszczyli. Eee, tu już nam się powoli wbijają. <clears throat> Zajęli nam dwa systemy. Tutaj uzbrajam powoli, więc tutaj raczej nic nam nie zrobią, nie, nie wlecą. Ale tak, nie będę przejmował planet, tylko przejąłem systemy jak najszybciej i będę się kierował tutaj, żeby jak najszybciej odbić te, te rzeczy, te systemy. Tu jedną flotą chyba polecę tu, znaczy w ogóle będę leciał tędy, więc sobie przy okazji Przejmę. No ale zobaczcie, no kurde, jest problem. Będę musiał tutaj tak stać i stać teraz. Non stop. No dobra. Eee, tą flotą już mogę w zasadzie lecieć. Tędy nie mogę. A, bo nie mam zbadanych. O kurde, no to się wkopałem. No to się wkopałem. Zobaczcie, oni tutaj szykują flotę, coś mi się wydaje na mnie. Ta, ona leci tutaj na dół. No dobra. Mówiłem poprzednio, że, że ten teren nie będzie dla mnie, nie jest dla mnie aż tak ważny, ale powiem wam szczerze, że nie lubię tracić terenu, po prostu. No, no, zwyczajnie nie lubię, nie lubię tracić terenu, więc... O, masz. A, jeszcze piraci, dobra. Wydaje mi się, że lecą w tą stronę. Okej. Okay. No to lecimy tu. Potrzebowałbym jeszcze na szybko o właśnie tego pana, żeby mi poleciał eksperymentalny, no tak unikający eksperymentalny skok. Szybciej dolecisz eksperymentalnym, wydaje mi się. trzynaście tysięcy już mamy. Możemy sobie skoczyć dalej. Bo oni coś czuję, że już powoli powoli się wyprztykali. Tak, powoli się wyprztykali już z, yy, z nimi, nie, z nimi. Oni w ogóle to są żałośni, nie ma co. Tych to w ogóle nie liczę. A nie ci. Eee, no ci. Też żałosna, czyli w zasadzie najbardziej liczą się ci. Żałosna. No i ta liga. Liga Chimnar. Liga Chimnar jest tylko mniejsza, ale gospodarkę mają w ogóle większą. Nieźle. Miała z gospodarką trochę lipę. Ale to nic, to nic. No wojna. Po prostu. O masz. I pojawili się tutaj, no kurde. Chociaż stacja powinna ich bić. Czemu ich nie bije? Już wiem, czemu nie bije. O Boże. No dobra, ja zostawię to tak, jak jest. No i zbudowano superkonstrukcję obcych. Bramę kosmiczną. I teraz mamy e, oni. Oni zbudowali dokładnie tu. Bramę kosmiczną. Pandil? Tiom. A, w Tiom, to czyli drugą, drugą bramę zrobili. Tiom, Tiom. No, nie wiem, gdzie jest Tiom. System Tiom. A, bo to w ogóle inni. League of Chiner. Liga... O, ci.
I oni to zbudowali nie tu, tu. I ją. Będziemy to mieć. Zaraz. Dzięki, że zbudowaliście nam. Akurat to atakujemy. jedenaście tysięcy. Uuu, ja to sam zbudowałem, wiecie? I oni to przejęli mi. Z tego co pamiętam. I oni bardzo chcą to obronić, ale chyba nie zdołają. No, chyba nie. To jest. Niszczmy to. No, złapaliśmy flotę. Tutaj. Sorry, że nie, nie, nie zdołałem nagrać. O, tutaj mamy w ogóle... No, to już wiem, co tu jest. Tu jest, że tak powiem, przebudzeni, uśpieni. No, ale wiemy, o co chodzi. Polecimy tak. Kliknę od razu tu. Zobaczcie, jaka trasa będzie. Najpierw tu, później tu i, i docelowo. Ok, tak polecę, bo chcę szybko zająć im jak najwięcej terenu tutaj. Bo oni są teraz chyba, znaczy nie są odcięci, ale chcę to zrobić jak najszybciej, zanim wlecą mi znowu tutaj. Trochę, trochę im czasu minęło, zanim oni to zrobili. Też boję się, żeby nie w jednym czasie, może wiecie co, jednak dwójkę posadzę tutaj, niech ono tutaj siedzi. Z drugiej strony, z góry, powoli lecimy do przodu. Przestępczość sobie zmniejszymy. Powoli lecimy do przodu. Jedynka leci tu. Troszeczkę już zaczęliśmy przejmować. Oni już się chyba, że tak powiem, brzydko wyżygali z floty, więc jest łatwiej. Ale z wojną z nimi miałbym problem wtedy, nie? Jest łatwiej. Dobrze, że ci się nie ruszają za bardzo. No właśnie, widzicie? Przebudzeni. Tak właśnie myślałem. Myślałem, że tutaj będą, a jednak nie. Chyba że, chyba, że będą jeszcze. Okej, będę widział, jak oni lecą, więc tymi cofnę się, może nie cofnę się, a zacznę bombardować tutaj planetę, bo nie chcę na, na próżno tak stać. Tutaj też jest planeta. Yy, mam tutaj flotę densatową, więc może po prostu warto byłoby wykorzystać to, nie? siedemset, no jakoś sobie poradzą. Myślę, wejdź na orbitę.
E, tutaj cały czas piraci, to mnie to nie interesuje. Wlecieliśmy tu jedynką, teraz tak. Aż dotąd polecimy. A może po kolei zajmijmy. Oj, tutaj systemu nie zająłem, szkoda. Dobra, to nieważne. O, akurat mamy na zero jedzenie, spoko. Przydadzą nam się... E, co? O, League of Mur... A, z nimi. Mhm. Czyli oni się połączą. No dobra, no niech się łączą. Mi to wsioryba w sumie, nie? Oni teraz mają troszeczkę gospodarkę zniszczoną przez to, znaczy zniszczoną, osłabioną przez yy, wyczerpanie wojną. Więc to idzie na plus dla nas, dlatego widać nie chcą z nami walczyć albo nie mają już siły z nami walczyć. Nie pamiętam, do którego momentu mieliśmy, ale na pewno tej planety nie mieliśmy, więc prawdopodobnie dotąd. Postaram się to zająć. Co dalej? Powiem szczerze, że po prostu stanę w tym miejscu albo w tym, tą flotą, a zajmę się rzeczami tu. Albo po prostu powoli będę wchłaniał tego czyraka, bo on mi troszeczkę przeszkadza, bo widzicie, mieliśmy tą wojnę, mamy cały czas tą wojnę z czterema imperiami tak naprawdę teraz, licząc tych oczywiście, bo to też jest imperium. Gdyby nie oni, to od razu bym dwie floty wysłał e, tędy, znaczy tędy bym nie przeleciał, e, przepraszam, tędy od razu bym tutaj wleciał, prawda? Nie zajmowałbym się tymi, no bo no, niestety, ale wypowiedzieli nam wojnę. E, w sumie, w sumie to na plus wyszło. No. Już powoli odbijamy się, e, więc o, wlecieli nam? Chyba tak, wlecieli nam od tyłu. Co mamy za... O, dwa tysiące punktów do Tytana, ale Tytana nie potrzebujemy na razie, bo nie mamy takiej potrzeby. Będziemy potrzebowali później. dziewięćdziesiąt tysięcy, jak widzicie, będziemy potrzebować Tytana, żeby chociażby ich tutaj pokonać. dziewięćdziesiąt tysięcy plus czterdzieści osiem jeszcze z, z, ze stacji. Dobra, wiecie co, ja sobie uporam się tutaj z mm, tymi imperiami. Widzę, że już jest coraz lepiej.
Pozajmuję te planetki i wrócę do was. Nie ma co przeciągać i, i nudzić, prawda? Do zobaczenia, do usłyszenia. Dobra, w zasadzie odbiliśmy to, co mieliśmy odbić. Tutaj ustawiłem atak, nie atak, tylko bombardowanie, z tym, że bombardowanie tego typu, że najazd, prawda? Będzie nam zabierał populację, co nam w zasadzie no, nie zaszkodzi, pomoże. Tu są trzy planety, więc w zasadzie z jednej planety jak wyciągniemy, to <laughs> mamy jeszcze dwie, e, więc spoko. Nie przy... A, to tutaj tego nie przyjąłem, tak? Dobra, e, nie jest to aż tak ważne. Tu w zasadzie zbijamy już prawie do końca. Oni wypowiedzieli wojnę tym tutaj. Prawdopodobnie zajmą się tym, no, tak jak poprzednio z innym imperium, będą bombardować i bombardować. szesnaście, zobaczcie, prawie siedemnaście tysięcy yy, mają w garnizonach yy, armię.
We sense a hostile swarm.
siedemnaście tysięcy prawie. No to ładnie. W ogóle jakie statystyki ciekawe, nie? Wykolejone jednostki. Nieźle, co? To są ci, e, ci dziwni. E, jak oni się szperacze, nie szperacze, tylko przekręt. No, zdecydowali się zaatakować. No to niech atakują.
Technology received.
Dobra, tutaj mieliśmy też niezłą bitkę, mm, powiem szczerze. Chyba my mamy dwadzieścia sześć, było ich tam chyba dwanaście, dwanaście tysięcy. Więc trochę powalczyliśmy. W zasadzie chcę zrobić wszystkie te, które już zaczęliśmy z, w tej grze badania. Już powoli nam ta populacja leci do nas, więc też super. Ja chyba już wrzucę na desantuj wojska, tak, bo to nie ma sensu czekać dłużej. Nie chciałbym...
Planetary infestation begun.
Hmm.
We sense a hostile swarm.
Okej. Okay. O Jezu, jedna jednostka nam zginęła. No, one giną, jak mogą wycofać się.
Our construction is complete.
Hmm. No, globalnie ważne. Eee, zobaczcie, <laughs> ile już porywamy ludzi. O, tu mam problem. E, muszę jedną stację zdjąć. By tutaj zdjąć jaką stację? Może to, to jakaś bez sensu jest. Z dwóch planet. Z tej standardowo. E, I podjąłem się tego, że nie do końca pewnie zdołamy w, zająć tę planetę. Chciałbym.
Ale podjąłem się takiej próby, że po prostu um, bombardowaniem tym, bombardowaniem z najazdem też niszczą, niszczymy armię, więc fajnie zabrać i tak czy siak będziemy tą populację zabierać, a ona się będzie w czasie zabierania już mielić na jedzenie, więc nie będziemy tak obciążać tych naszych planet, tego, aby już tam bunty, srunty, wiecie o co chodzi, nie? A flota tak czy siak będzie znikała. Tutaj mam problem, bo już mamy dwunastu, tutaj mamy dwudziestu dwóch, dwudziestu czterech. Może ja sobie to właśnie rozdzielę, bo czuję, że Sulejnia, tak, Sulejnia. Sulejnia, no możemy bezrobotnego i może dziesięciu, tak? To się rozłożyło jakoś w miarę.